Pomimo wielu różnic na całym świecie istnieją kwestie dotyczące wszystkich ludzi. Jesteśmy indywidualistami. Organizujemy swoje życie na różne sposoby. Jednak jeśli spojrzymy na wszystko z oddali, okaże się, że niezależnie od rozwoju cywilizacji, wciąż będziemy tylko częścią natury. Aby się o tym przekonać, wystarczy na chwilkę przystanąć i przyjrzeć się otaczającemu nas światu. Idealną okazją może być poranny spacer po Parku Wschodnim, wrocławskiej oazie ciszy i spokoju. Granice parku w naturalny sposób wyznaczone są przez koryta rzeki Oławy Dolnej oraz Oławy Górnej, które tworzą niepowtarzalny mikroklimat i wpływają na unikatowość tego obszaru w skali regionalnej. Dzięki nim stałymi mieszkańcami parkowych wysp są ptaki z rodziny kaczkowatych, szczególnie popularne krzyżówki oraz łabędzie nieme. Już od pierwszych dni marca pojawiają się tu także ich egzotyczni znajomi. To czaple siwe wracają z podróży z nadmorza Śródziemnego, a nawet Afryki czy południowej Azji, by wydać na świat swoje potomstwo. Nikt nie ma jednak wątpliwości, że gospodarzem parku jest bóbr europejski. Szczególnie po północnej stronie wyspy, w miejscu, gdzie struga przecina park i wpływa do Oławy Górnej, widoczne są ślady jego działalności. Charakterystycznie obgryzione drzewa tworzą malowniczy element krajobrazu. Ale ta sceneria nie musi być już tylko odskocznią od miejskiej rzeczywistości. Może stać się codziennością. Tuż za brzegiem Oławy Dolnej, opływającej park z południa, powstało osiedle Willa Wrocław, które idealnie współgra z enklawą stworzoną przez naturę. Miejsce, w którym człowiek może poczuć się częścią przyrody. 8 ekskluzywnych apartamentowców wykonanych z użyciem nowoczesnych, w pełni przyjaznych środowisku technologii. Panele solarne, egzotyczne drewno czy przeszklone balkony. Blisko 150-metrowe powierzchnie, 3-metrowe stropy czy panoramiczne okna, z których widok rozpościera się na otaczającą naturę, zapewnią Ci najwyższy komfort mieszkania. Pod ziemią znajduje się duży parking na ponad 100 miejsc. Dzięki temu samochody nie zajmują przestrzeni wokół budynków, a osiedle jest oazą ciszy i spokoju. W ofercie dostępna jest cała gama lokali, od praktycznych pięćdziesięciokilkumetrowych mieszkań przez większe apartamenty, kończąc na ekskluzywnych penthouse'ach. Do mieszkań na parterze przynależą ogródki o powierzchni niespełna 350 metrów kwadratowych, a najwyżej położone lokale mają tarasy prawie 130 metrów kwadratowych. Willa Wrocław to pierwsze takie miejsce na mapie miasta, które łączy bliskość centrum z jednoczesnym sąsiedztwem pięknej przyrody. Willa Wrocław. Naturalnie w mieście.